Witam. Teraz zastanowimy się, dlaczego tak wielu mężczyzn cierpi później w życiu. Przed chwilą nagrałem podobny temat, ale to, że jest, oczywiście nie chodzi tylko o mężczyzn, chodzi tu ogólnie o ludzi, ale dlatego, że jest tu kanał dla mężczyzn, to powiem tutaj na przykładzie mężczyzn. Dlaczego tak wielu mężczyzn później, kiedy dorasta, kiedy wchodzi w te życie, można powiedzieć dorosłe, to zaczyna cierpieć i nie wiedzą dlaczego. No właśnie, dlaczego tak się ogólnie dzieje? Dlatego, że w naszym systemie szkolnictwa nie ma ani słowa, nie ma takiego przedmiotu jak miłość do siebie. Wszyscy nam od maleńkiego, od praktycznie kiedy jesteśmy dziećmi, wmawiają, żebyśmy ko- kochali wszystkich dookoła, żebyśmy kochali panią nauczycielkę, żebyśmy kochali swoją mamę, żebyśmy kochali swoją, swojego tatę, dziadka, żebyśmy kochali Pana Boga, żebyśmy kochali wszystkich. Ale nikt nam nie mówi o tym, abyśmy kochali również samych siebie. I później, kiedy my wchodzimy w dorosłe życie bez wiedzy, oczywiście są domy, w których uczy się tego, jak kochać siebie. Uczy się, że wszystko w naszym życiu zaczyna się od nas. Czyli uczą nas jakby z zupełnie innej strony. To tak jakby uczyli nas, żeby się wspinać po górach, od razu idziemy na, wspinamy się na Mount Everest, zamiast zacząć od małych górek. No właśnie, później idziemy przez życie, no i mamy to w naszym sposobie myślenia, że kochamy wszystkich dookoła. No i jeżeli kochamy wszystkich dookoła, no to bardzo często musimy się stawiać przede wszystkim na inne osoby, ale zapominamy o nas, bo nikt nas tego nie nauczył. I później, kiedy idziemy przez te życie, wybieramy, spotkamy się z pewną kobietą. No i dlatego, że o tym nie wiemy, nikt nas tego nie, nie nauczył, no to wszystko, można powiedzieć, dajemy tej kobiecie, stawiamy to, tę, tą kobietę na piedestale. No i mija jeden związek, który się rozpada, drugi, trzeci, czwarty, piąty. My wszystkie kobiety, wszystkich ludzi stawialiśmy na piedestale, zostaliśmy z ręką nocniku. No i później taki mężczyzna budzi się w wieku trzydziestu pięciu czy czterdziestu lat, jest po rozwodzie, ma może dziecko, może ma dwójkę dzieci, mieszka w pokoju, bo wylądował w pokoju, bo wszystko, co miał, zostało mu zabrane. Widzimy, jaki jest, mamy system sądownictwa, nie tylko w Polsce, ale ogólnie na świecie. I mężczyzna siedzi sobie w pokoju, na materacu i myśli, co on takiego zrobił, że życie go tak potraktowało. No właśnie. Wszystko sprowadza się do tej najważniejszej umiejętności. Jest to najważniejsza umiejętność, jaką człowiek może w sobie wyrobić. Oczywiście tutaj nie chodzi o to, aby, aby kochać siebie z arogancją. Nie ma, a pamiętajmy, że prawdziwa miłość do siebie to nie ma nic wspólnego z arogancją. Prawdziwa miłość do siebie polega na tym, że kiedy kochasz sam siebie, to zaczynasz kochać innych ludzi. Ale kochasz tych ludzi w ten sposób, że nie wymagasz od tych ludzi. Nie jesteś zaborczy. Bo nawet jak ci ludzie odmówią ci, czy na przykład chcesz się spotkać z pewną osobą, ona ci odmówi, to zaraz nie robisz dramatu, tylko mówisz sobie, dobrze, może ma inne plany. Nie jesteś człowiekiem, który podąża za ludźmi, który goni za ludźmi. Po prostu chcesz dla nich dobrze, dlatego że się czujesz dobrze ze sobą. A zobaczmy, ile mamy na przykład hejtu w internecie. Zobaczmy, jak wielu ludzi, którzy są w tym internecie, mają tak niskie poczucie własnej wartości, mają tak niską miłość do siebie, a praktycznie nie mają, bo człowiek, który hejtuje drugą osobę, nie ma po prostu tej miłości do siebie. Nie ma akceptacji siebie, bo człowiek, który kocha siebie naprawdę, on nie potrzebuje ani, ani hejtować innych, nie, potrze- nie, nie potrzebuje życzyć ludziom źle, nie potrzebuje zazdrościć. Nie ma takiej potrzeby, dlatego że on wewnętrznie dobrze się czuje samym sobą. Dlatego, że jesteś młodym mężczyzną, teraz oglądasz to, masz na przykład dwadzieścia pięć lat i czujesz się może zagubiony i czujesz się, że nie wiesz, co masz zrobić. Myślisz sobie, co mam zrobić? No właśnie, to jeżeli nie wiesz, co w tym, tym czasie zrobić ze swoim życiem, może jesteś w takiej sytuacji, w której ja byłem dokładnie trzynaście lat temu. W ogóle nie miałem o tym pojęcia, o czym teraz mówię. To pierwsze, co mógłbym ci jakby polecić, jeżeli siedzisz i jesteś w pustce, myślisz sobie, co mam dalej zrobić ze swoim życiem? W pierwszej kolejności zacznij kochać siebie. Zacznij szanować siebie. Zacznij akceptować siebie. Może nagrywam już tu już kolejny film, ale to jest tak ogromnie ważne. Ale kiedy cofniemy się, cofniemy się do lat szkolnych, kto nam o tym mówił? Bardzo rzadko. Ci, którzy zostali tego nauczeni, wiodą zupełnie inne życie. Dzisiaj ich życie wygląda inaczej. Dziś, dzisiaj ich życie jest, nie chodzi o to, że jest idealne, ale ci ludzie są wewnętrznie spełnieni, dlatego że podążają dro- swoją drogą. Bo kiedy kochasz siebie, wiesz, gdzie podążasz. Kiedy kochasz siebie, wiesz, że pewne osoby ci nie służą i potrafisz tym ludziom powiedzieć do widzenia. Potrafisz tych ludzi odciąć od siebie. Potrafisz odciąć się od ludzi, którzy ci, tobie nie, nie służą. Kiedy nie masz tej miłości do siebie, pozwalasz na dramaty, pozwalasz do, na to, żeby ludzie przychodzili do twojego życia i zostawiali tam po prostu bałagan. Dlatego, że nie kochasz siebie. Pamiętajmy, że jeśli chodzi o miłość do siebie, to nie jest tak, że my zaczniemy praktykować miłość do siebie i my od razu to zmienimy. Pamiętajmy, że miłość do siebie to jest tak samo jak wdzięczność. Wymaga to pracy, bo są różne poziomy pewności siebie. Bo jeżeli my nie praktykowaliśmy tego i mamy do siebie nienawiść, czujemy do siebie pogardę, to nie zbudujemy od razu miłości do siebie. Pamiętajmy, że miłość do siebie budujemy najpierw poprzez przede wszystkim zrozumienie siebie. Kim ja naprawdę jestem, co ja tu robię. Później zaakceptowanie siebie, później poznanie siebie. Najważniejsze, poznać siebie. Po co tu jestem, co robię, gdzie idę. I wtedy z czasem zaczynamy kochać siebie, zaczynamy lubić siebie. Zaczynamy patrzeć w lustro, mówić do siebie dobre afirmacje, dobre słowa i to do nas przemawia. Wtedy czujemy się fajnie. Zobaczmy, jak wielu ludzi nie potrafi stanąć w lustro i powiedzieć sobie dobre słowo. Dlatego, że nie kochają siebie. I pamiętajmy, to jest proces, to jest, to są etapy. Tak samo, tak jak powiedziałem wcześniej, wdzięczność. Nie możemy od razu być wdzięczni w pełni, kiedy tego nie praktykujemy. To wszystko przychodzi z praktyki. Kiedy praktykujemy miłość, wdzięczność, to z czasem przyjdzie. Dlatego ważno, ogromnie ważna sprawa. Kochajmy siebie i szerzmy tą wiadomość do innych. Szerzmy tą wiadomość do młodych mężczyzn. Mężczyzn, którzy wchodzą w, w, w życie, którzy wchodzą w relacje, którzy zaczynają, nie wiedzą, co mają zrobić. Nie wiedzą, jaka jest, jest ich droga. Przekażmy tą wiadomość. No i oczywiście pod spodem, jak zawsze, link do mojej książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie, w trzech różnych formatach, wersja e-booka, audiobooka oraz wersja książkowa. Jeżeli masz teraz wyzwania, jeśli chodzi o sylwetkę. No i oczywiście przekażcie ten film dalej. Skomentujcie, wtedy ten film zobaczy więcej nie tylko mężczyzn. Pomagajmy, bo kiedy pomagamy innym, również pomagamy sobie, bo jesteśmy razem wszyscy połączeni. Pozdrawiam.